Hipergamia jest cechą instynktu kobiet, która zaprzecza ideom filmów romantycznych. Te wmawiają nieprawdę o miłości i związkach. Hipergamia nakazuje kobietom szukać jak najlepszych genetycznie, najatrakcyjniejszych i najzasobniejszych mężczyzn. Do takich mężczyzn kobiety będą czuły pozytywne emocje. Takich uważają za mężczyzn wysokiego statusu. Kobiety nie będą chciały wiązać się z mężczyznami, od których czują się lepsze. Podziękowania dla wszystkich, którzy tworzą im ołtarzyk, a mężczyzn poniżają i wyśmiewają. Kobiety zwyczajowo niechętnie inwestują w mężczyzn gorzej sytuowanych, zwykle oczekując, że to mężczyzna wniesie coś dla nich lub pomoże im w jakikolwiek sposób. Często kobiety będą również kończyć swoje związki, jeśli zdołają znaleźć lepszego mężczyznę od tego, z którym aktualnie są w związku. Jest to popularne trzymanie przez kobietę jednej gałęzi, póki nie znajdzie drugiej, której będzie mogła się pewnie trzymać. Oczywiście istnieją też inne kobiety, które są pomocne, nie są materialistyczne, zarabiają same, są odpowiedzialne i empatyczne. Jeśli taką kobietę znalazłeś, trzymaj się jej, bo to może być dobry materiał na przyjaciółkę w miłości, czyli coś, co się niepotrzebnie ośmiesza. Wracając do tematu. Pamiętajmy, że hipergamia występuje również u samic innych ssaków, ponieważ jest to termin naukowy. Ale uwaga! Próbując zrozumieć kobiecą hipergamię, nie można ograniczać się wyłącznie do oceniania wartości materialnych mężczyzn, czyli zarobków, pozycji społecznej, wykształcenia, ale należy również wziąć pod uwagę męskie parametry fizyczne, intelektualne lub psychiczne. Omawiany status kobiet jest dziś sztucznie podwyższany dzięki inicjatywom pomagającym kobietom, lecz nie mężczyznom. W ten sposób biologiczne markery doboru naturalnego zostają oszukane i w takim wypadku kobiety będą oceniać mężczyzn dodatkowo poprzez inne cechy dominacji, bycia ponadprzeciętnym, również w atrakcyjności sile, bycia lepszym w czymś od danej kobiety lub zapewniającym jej jak najwięcej niematerialnych korzyści. London School of Economics podaje, że aż sześćdziesiąt cztery procent pań odpowiedziało, że szuka mężczyzny, który zarabia lepiej od nich. Pamiętajmy też, że nie wszystkie kobiety szczerze odpowiadają w ankietach, by nie wyjść na puste i materialistyczne. To też pokazuje, że nie każda kobieta jest hipergamiczna w równym stopniu. Są osoby przecież bardziej prymitywne i mniej. Hipergamia w sporej części odpowiada za plagę rozwodów inicjowanych przez kobiety. Kobiety najczęściej rozwodzą się z mężczyznami, których przebiły w czasie związku pod względem zarobków i zaradności, na przykład kierowniczki firm z mężczyznami, którzy nie pracują i zostają, by opiekować się domem oraz dziećmi. Do tego należy doliczyć kobiety, które rozwodzą się, gdy mężczyzna stracił pracę, zdrowie i zarabia mniej niż wcześniej.
Trzydziestoletnia Sofia Franklin jest ciekawym przypadkiem hipergamii. Narzeka na nieudane randki i na samotność. Cytat z niej. Wiesz, mam pracę, odniosłam duży sukces. Więc myślę, że mam cholerne prawo, by zapytać, czy jesteśmy na tym samym poziomie, czy tylko marnuję czas. Koniec cytatu. Hipergamia uznaje, że jeśli o względy kobiety zabiega stu mężczyzn, kobieta wybiera najkorzystniejszego z nich. Kobiety nadal w mnóstwie przypadków wybierają mężczyzn tradycyjnie, mimo że wiele z nich ma się za postępowe osoby. Oburzonych zapytam, czy prędzej dwudziestoletnia kobieta zaopiekuje się słabszym, niezaradnym mężczyzną, czy to mężczyzna będzie rycerski dla takiej kobiety i to on jej pomoże. Która płeć wg społeczeństwa prędzej ma prawo oczekiwać pomocy od drugiej płci? Na pewno nie ta płeć, której słabości się obraża i którą skazuje na samotne radzenie z nimi. Dzięki hipergamii kobietom bardzo ciężko przychodzi szanowanie mężczyzn, których uważają za gorszych, mniej kompetentnych, słabszych, gorzej wyglądających, głupszych czy mniej zaradnych od siebie. Spora liczba mężczyzn nie widzi dzisiaj możliwości zaspokojenia rosnących wymagań kobiet, które są skutkiem centralizowania współczucia dla nich w społeczeństwie. Hipergamia nakręcana propagandą egoizmu, arogancji, rewanżyzmu i braku empatii do mężczyzn odpowiada za rozrost zjawiska nienawiści do mężczyzn, braku szacunku i niezadowolenia kobiet z mężczyzn. Dodatkowo wiele par cierpi na brak lub bardzo niskie pożądanie po stronie kobiety i mało regularny seks z tego powodu, że hipergamia nie pozwala kobietom emocjonalnie kochać swoich mężczyzn. Skutkiem podwyższenia statusu kobiet w społeczeństwie jest obniżenie statusu mężczyznom, co rodzi kobiece niezadowolenie i schłodzenie libido. Hipergamia kobiet to jeden z wielu mechanizmów niszczących w dzisiejszym społeczeństwie wiarę w trwałość związków i w romantyczną miłość, którą pokazuje się nam jako cel do poszukiwań. Ciężko mówić o romantyzmie, patrząc na dobór związku oparty na dobieraniu zysków i unikaniu poświęcenia. Jest to zaprzeczanie postawy na dobre i na złe, w zdrowiu i chorobie. Pamiętajmy, że kobiece wymagania mogą rosnąć wraz z uprzywilejowaniem kobiet w społeczeństwie i wraz z rosnącą ich samooceną. A co ze związkami młodych ludzi? Gdzie tam status i pieniądze? Kobiety, wiążąc się za młodu z danym mężczyzną, nawet gdy jest biedny czy bez pracy, kupują jego potencjał. Kobiety podświadomie czują, że taki mężczyzna może wyprzedzić kobietę w przyszłości, osiągnąć jakiś sukces. Do tego przecież może świetnie wyglądać, co spełni część hipergamicznych potrzeb kobiety.
Kobieta, by kochała mężczyznę, najlepiej musi myśleć o nim lepiej niż o reszcie mężczyzn. Jeśli ona zacznie uważać, że większość mężczyzn jest lepszych od jej mężczyzny, to może to być droga do końca związku. Wszyscy powinniśmy się do hipergamii przyzwyczaić, ponieważ ona istnieć będzie zawsze. Po prostu nie należy sztucznie podnosić kobiecego statusu w społeczeństwie względem mężczyzn, a aktualnie żyjemy w takim właśnie systemie. Mężczyzna ma radzić sobie sam, kobieta może dostać parytety. To by było na tyle. Rozwinięcie tego tematu znajdziesz na blogu Świadomość Związków.